Chciałbym zaprezentować gołąbka o numerze 26056. Obrączkę ma z 21, ale oczywiście to jest młody gołąbek. Trochę już spierzony. Trzy piórka ma wypierzone. Jest to samiczka. Uważam, że to powinna być samica. Ojcem tego gołąbka jest samczyk na olimpijskiej obrączce o końcówce 66. To jest syn samicy takiej klumpowej. Ta klumpowa to był prezent od Jana Klumpa. Kapitalny gołąb lotowy. Samiczka była 3 razy najlepszym lotnikiem okręgu na wystawie okręgowej w kategorii A, w wyczynie. Kapitalny gołąbek lotowy. Miała 13 na 13. Wszystko latała od A do Z. I tutaj no super ta samica. To jest właśnie po jej synu. A z dołu to są gołąbki od Tomka Czaplińskiego. Też mocny imbret na jego Stevena, DV tak zwanego. Fajna ta samiczka jest u mnie w rozpłodzie. Prezent od Tomka Czaplińskiego. Już widzę, że się pokazują te gołębie. Dwa gołąbki w tym roku po lotach mam. Bardzo fajnie się pokazywały. Także ta para na pewno już będzie na przyszły rok tak sparowana, bo raz, że są fajnie w ręcach ułożone gołębie, silne i na lotach już też bardzo dobrze mi się tutaj pokazują te gołębie. Także z góry gołębie od pana Jana Klumpa, połączony na moją linię szelensów. Dół to jest 100% od Tomka ze Stevena, tak zwanego DV-a. Także fajne połączenie, już tak można powiedzieć, że sprawdzone, bo naprawdę się fajnie te gołębie pokazują.